Nagrywasz, zobaczysz, że z czasem y, ludzie przyjdą i aha, to Chris, to to, to tu. Ty robisz bardzo ciekawe filmiki, ty robisz...
No ja robię różne, jak widzisz, nie? Takie o gotowaniu, jaja, to też.
Yy, słuchaj, najlepiej, najlepiej wychodzi ci teleturniej, jaka to melodia. Yy, przecież ja dzisiaj to tak ryłem w tym...
Ale który teleturniej jakiś?
No, z, ja zapomniałem naz- imię, imię, jak się wabi twój pies. Yy, Lucky, ja mówię coś, Lucky Luke, coś, no Lucky.
A, Lucky. A, ja zaraz się kota mam, ale no, Lucky.
Jak, jak śpiewałeś tam z nim, to no, no, ja, to jak, ja tam komentarz, kochani, obejrzcie koniecznie, wpiszcie komentarz.
No, wiesz, jak, jak mi się dusi, ja się tylko odezwać, to cały czas psem pogadał, nie? <laughs> Chociaż mogę nie oleję, nie?
Dokładnie.
No, że temat jakiś nie jest. Ale rozumiem, jest kurde, skubany, skubany mnie rozumie, nie?
Ale super ten pies. No i z tego, także wbijajcie do, do Chrisa na, na, na...
Powiedz mi, która jest godzina, bo tak nie chcemy za, za długo, żeby, żebyście też, bo tutaj też nie chcemy, która jest godzina?
Boże. Tak. dwudziesta pierwsza szesnaście, czyli do wpół do możemy śmiało.
To, do wpół do, jeszcze, tak, później sobie jeszcze pogadamy. I teraz tak, weź teraz powiedz mi, nie wiem, zdradź, jakie macie może plany z kanałem i tak dalej, czy planujesz ten kanał jakoś rozwijać i tak dalej. I jeszcze powiedz mi właśnie te twoje pięć minut, nie? Dlaczego myślisz, że te twoje pięć minut trochę zanikło? Dlaczego tak się stało, nie? I, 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 i tak ogólnie, nie? No to po prostu to możesz...
Ja ci powiem tak, ogólnie te moje pięć minut to jest tak, żeby na przykład yy, znalazła się osoba, która by mnie poprowadziła.
No, bo
Czyli, czyli wiesz, nie nachapać się do siebie i o nie, tu już nie ma wyświetleń, to trzeba zostawić.
właśnie to jest to, chyba miałeś bardzo dużo takich złych informatorów też. Osoby, które próbowały coś tam...
Tak, i, i pokierować, doradzić tu, tu jedna strona, tu druga, tu trzecia, tu czwarta, tu w międzyczasie coś wyszło.
No, są takie kanały, które już, które już z, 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 zniknęły, które ten, ten hejt był taki, nie?
Yy, nie ma, nie ma. Słuchaj, co niektórzy myśleli, że na Rado jak otworzy kanał i y, powie, zrobi pięćdziesiąt cztery filmiki o Rado, to będzie miał y, Rolls Royce'a. Nie, niestety, Rado nie jeździ Rolls Royce'em, tylko y, Megabusem.
Tak.
<laughs>
<laughs> Dokładnie, to jest, to jest w ogóle też ciężki temat, bo...
Druga e... sprawa też, jak mówiłeś, y, z tymi pięcioma minutami, y, ja zawsze powtarzam, piszę w komentarzach. Rado był, jest i będzie.
A powiedz mi, jest coś takiego, co na przykład żałujesz? Żałujesz na przykład, kurde, czemu ja to zrobiłem, nie przemyślałem, bo by emocje były czy coś.
Nie było na to czasu, nie miałem kiedy, ale powiem tak, nie żałuję, nie żałuję, bo dzisiaj mam, mam, mam to, co mam.
Nie, nie było, nie, nie było kiedy. Nie żałujesz, nie? Dzięki temu może masz właśnie też, bo też by różne...
My tłumaczymy to tak, może tak to musiało być.
Może tak to musiało być, no właśnie.
Że, że to, to nie wiesz, czy wyjdziesz jutro, wygrasz pięćdziesiąt pięć w jackpota, jak wygram, to, to się podzielę. Nie ma problemu, nie?
Mhm, mhm, mhm.
To jest tak z tym rozwinięciem kanału, yy, ja nie potrzebuję grafika, żeby mi tam ikonki walił, żeby mi tam montował filmiki. Ja wyobraź sobie, że jak startuję z filmikiem do nagrywania, to jest